Hej, dzień dobry, witamy na archeologach. Jest jeden z nich, a drugi trzyma telefon, ukośnik kamerę, ukośnik urządzenie do nagrywania.
Grzegorz jest operatorem. Dzisiaj następny odcinek z cyklu tak zwana archeologia żywa i rozpakowujemy coś, czego ja jeszcze nie widziałem. Znaczy ja wiem, co to jest, słuchajcie, ale nie wiem, jak to wygląda, bo nawet nie oglądałem tego w internetach.
No dzisiaj... O!
Z pewnością jest to... Patrzcie, to wiem, że to są kolumny głośnikowe, ale niewiele, niewiele wiem poza tym. Więc spójrzmy. O, dobrze zapakowane.
Będzie trochę hałasu. Jak zwykle, tutaj Marka pozdrawiamy.
Przejechało kawał drogi. Ja to jak zwykle przywiozłem.
Tak, bo tutaj łańcuch dostaw.
Tak.
Jak czujecie jakieś potrzeby, to <laughs> możecie się zgłaszać, a nuż wam zorganizujemy, co potrzeba. No, Darek idzie ostro, jak zawsze.
Ostry nóż, panie, nie pierwszy raz nożem ciałem.
Dobra, to ja tak od tyłu, żeby niespodzianka była. Tak, śmieci na kanapę elegancko.
No i jest już.
Wiesz?
Wygląda ładnie.
No, wygląda bardzo ładnie.
Wygląda ładnie. Troszkę ten. I co my tu mamy? JVC 03.
0,3 Made in Japan.
Tak.
No, mało japoński kolumn mam, to więc trzeba było jakiś skombinować sobie.
O, dziadu jeden. Dobra. Spójrzmy od frontu. Jeszcze tą folię zabiorę.
No, jest ładnie. Bardziej uważni już wiedzą, co się szykuje.
Jest.
Logo.
Maskownica cała, logo jest.
No naprawdę ładne.
Ściągnijmy.
No.
O, czekaj, też stanę po twojej stronie, obejrzę, jak to wygląda.
Mogą być, nie?
No, będą grały.
No.
Słuchajcie, one zaraz będą grały. <laughs>
No. Krótko będą grały, ale będą grały. Zawieszenie elegancko już wyczyszczone. W sumie nawet dobrze.
Tak.
No. Średnio tonowy to co to jest? Kopułka czy papier?
Nie widzę stąd.
Tak trochę kopułką zajeżdża, ale może być taka przyczajony tygrys okryty smok, nie?
No tak, może być taka
Papier z kopułką.
rozpraszacz taki, tak, że to
No. Dokładnie, no i tutaj wstęga. Tutaj nie ma, że lipy, że udaje, że jest wstęga, po prostu jest wstęga.
mamy wysokie, mamy średnie, tak jak widać na opisie, regulacje potencjometrami.
Będziemy testować, jak tylko.
Jak się naprawi.
Tak, jak się naprawi, będziemy czekać długo.
I tutaj mamy dwa otwory, no pas refleksu.
No. Ładnie, dużo.
Jeszcze pokaż ten tył, tą tabliczkę znamieniową.
Dobra. No, ale to pokazywałem przed chwilą. No dobra.
Jakie tu jest podejście? No to tutaj podejście na gołe przewody albo na widełki.
Mhm.
Nie wiem, czy tu igły by się tego trzymały, gdyby wsadzić do środka, bo na pewno nie banany.
No dobra.
Made in Japan.
Dobra, przybliżę, no, żeby nie było. Tokio to pewno. Ty masz Wiktorię, prawda?
Ja mam Wiktorię, ale ja mam o wiele, o wiele starsze kolumny.
Okej, no dobra.
Moje są stare.
Drugiej kolumny nie będziemy pokazywać, bo to jest...
Jest taka sama na pewno.
To by było głupie.
Tak. No. Dobra, to to na bok.
To na bok dokładnie.
Zobaczymy, co tam dalej mamy do rozpakowania.
Tak jest.
No to weźmy to, bo tutaj ja sam nie wiem, co jest.
Czy ja się domyślam, co jest.
Grzechu mi nie chciał powiedzieć, bo to przyszło do Grześka.
Tak.
Nie do mnie, więc ja nie wiem, co tu jest. Nie
Znaczy, jeśli ktoś się zastanawia, jaki jest maksymalny rozmiar paczkomatu, to to jest maksymalny rozmiar paczkomatu. Bo dosłownie musiałem tutaj rozrywać to w paczkomacie, z tej strony, co widać. Bo to było tak wciśnięte. Po prostu nie, że na żyletkę, bo żeby tam nie włożył, nie? Tak stoję tam, pięknie dumam, szarpię się. Po prostu stwierdziłem,
wiem, bo jak ja czasami mi się zdarza wysyłać, ale dość często sprzęty na serwis, o czym mówimy na kanale, że to nie jest zawsze tak różowo, jakby się zdawało, więc dokładnie to mierzę, pomierzę i tak czasami trzeba wcisnąć.
to jest sztuka zapakować. Okej. Ten woreczek tu są, to wiem, co tu jest. To mogę powiedzieć, bo śrubek chyba nikogo wkręty do drewna nie będą kręcić, nie? To jest karton w kartonie, incepcja. Jedną rąką.
To nawet nie wiadomo, jak się za to zabrać, żeby to wyciągnąć. Czekaj, ja spróbuję tutaj to
Wiem, kto to pakował.
rozciąć.
No to zapakowanie to jest piątka z plusem, nawet szóstka, bo
A ja już wiem, co żeśmy zrobili. My żeśmy do góry nogami się do tego zabrali, ale już teraz... A nie, inaczej.
na boczek?
Także jeszcze tak, ja to po prostu wyciągnę. Wyciągnę to dołem, górą. Jakkolwiek.
Tak, tak się nie da. Takie pomysły zawsze są nieudane, Darku. Nie.
Tam się nie da, musi się dać.
Nie da się.
Patrz. I teraz spójrz, że...
Dobra, dało się, no. Niech ci będzie. Ty sprzątasz.
Uuu.
Ta. Nie u siebie to burżuazja rzuca.
<laughs> Jak łopcego.
No jak?
Ale nie, też tak to otwiera, bo tak jak mówię, Grzesiek mi nie powiedział, co to jest. Trzyma mnie do końca w niepewności.
Robisz to nerwowo szybko.
Następny karton. No dobra, kolumny.
No, <laughs> a co innego by mogło być u mnie.
To już wiadomo, że są kolumny.
Tak zapowiadałem tam przy okazji ostatniego odcinka, że jednak coś tam przybywa, mimo tego, że ubywa sprzętu. Tak.
Aha, no to ja już wiem, od kogo wy jesteście. <laughs> Onkyo. Rozmawialiśmy kiedyś o nich.
No będą na pewno testowane usilnie. Może nie dzisiaj.
A.
Maleństwa. Ale to...
Maleństwa.
Fajniutkie.
O, Onkyo robiło te do zestawów wieżowych, takich małych. I oni mieli taką, znaczy to było wszystko obliczone, to nie jest chemera. Z przodu dość małe, to są malutkie kolumny, niziutkie i wąziutkie, natomiast są dość głębokie.
No powiedzmy 2,5 raza głębsze niż szersze. Jeszcze zwężają się ku frontowi.
Pokażmy tył.
A, to są zamknięte, proszę pana.
Zamknięte? Nie, nie, proszę.
Nie, jest z przodu, dobra, ślepy jestem.
Jest bazrefleks.
Dobra, jest z przodu, żeby nie było. Welurek. A, do czyszczenia.
Welurek. Do odkurzenia.
Okej. Ładne kolumienki.
Dobra. No to drugiej też nie będziemy wyciągać, bo druga jest taka sama.
Dobra.
Oczywista oczywistość.
Tylko maskownica gdzieś tam.
Jest w środku w pudełku.
Aha, dobra. Zobacz, no takie... A ja będę głupi. Dobra, nieważne.
I tutaj.
Tu jest coś, co będzie projektem. Ta, biały stoliczek. Jeszcze przy nim dzisiaj siądziemy tutaj z Darkiem, ale przy okazji drugiego odcinka, który dzisiaj nagramy, to będzie zupełnie coś innego. Tu już będzie trzeba ostrożnie.
Tak.
Tu już wiemy, co jest, natomiast ja tego na żywo nie widziałem, co widzicie, więc sam jestem ciekaw, jak to wygląda. Tylko Darek, ja ci proszę nie po stole, nie? Później tym, bo tu mam
Tak. O.
po folii, ale nie po stole, bo
Też dobrze zapakowane.
nóż nadal ostry.
W tym filmie to jest więcej odpakowywania i walki z materią nieożywioną niż pokazywania sprzętu, no ale dobra.
No tak, ale to jest... Reakcja jest na żywo. Bebeszki są.
Tak.
Miodzik.
Na Germanach. No i proszę bardzo. SV40. A ty i teraz powiedz, dlaczego on wygląda tak, jak wygląda, a nie inaczej.
Gdyż ponieważ jednak produkowano szafy, no zabudowany był oryginalnie. Po prostu w szafie. Ten SV40 pani, która to sprzedawała, go delikatnie z tej szafy wytargała, no i opędzlowała.
Do umycia, oczywiście pewnie do przeserwisowania i do zrobienia.
A zasilanie to jest jak? Jest... Aha, to jest zasilanie, proszę. Nawet opisane. W języku Goethego pewnie. Nie czytaj.
I zobaczcie z tyłu. To było robione dość szeroko na cały świat. Tu mamy wszelkie zakresy. Jest ustawiony chyba na 220 czy 240, bo nie zwróciłem.
240 mi się wydaje, bo tu jest białe, widzisz? Tu jest białe. Tu
Tak, ale już nie zwróciłem uwagi, wiesz?
220, przepraszam.
220. No.
Okej, no tutaj tył będzie dość ciekawie zrobić, aczkolwiek myślę, że się podejmę tego. Będzie miał nową całkowicie, bo musi obudowę. Sprzęt być może działa, a byłem niezmiernie ciekaw, jak SV40 dyngla.
No, tutaj są chyba współosiowe potencjometry.
SV40M. No, a przyciski to będą pewnie jak w czołgu.
O, działa.
Pewnie będą do przeczyszczenia, tak zwanej konserwacji, bo to...
Ale ogólnie wyczyścimy, naprawimy maleństwo i będzie kolejny do odsłuchu. Akurat, no mówię, są rzeczy, na które ja poluję i ten SV40 to jest takie coś, co bardzo chciałem.
A to jest niewielkie, spójrzcie. To jest, ile to ma?
No maleństwo.
Z 35, może niecałe 40 cm w porywach.
Się oddalę troszeczkę, żeby było cokolwiek widać.
Tak, bo tutaj jest jeszcze mamy z przodu maskownicę, natomiast od tyłu ona trochę zachodzi po 2-2,5 cm na boki.
Wiesz co, ale z tyłu tu się ładnie... Pokaż z tyłu jeszcze. Tu są wyjścia chyba na głośniki, tak, taka propos. Nie, tu są głośniki.
Tu są głośniki.
No będzie trzeba posiedzieć przy tym, bo tu widzę jest przeróbka na zasadzie, kurczę...
Tak, tutaj rzeźba była.
To są chyba głośnikowe wyjścia. Nie, to jest zasilanie.
Nie, to jest zasilające.
A czemu są...
To jest zasilające, Grzesiek, bo tu jeszcze było coś, ja podejrzewam, że to...
A to? A, wyjście.
O tak, tak.
Wyjście, dobra, czyli możemy, że tak powiem, podjąć drugi stopień. No, no, jakaś zagadka będzie.
Tak, i tyle.
Chyba że tu były wejście. Dobra, nieważne, no.
Nie, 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 tutaj, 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 tutaj.
Nie, to jest wejście. Dobra, jak <laughs> tak zwa, bo się
Zasilający jest na dole.
zakręcimy się niepotrzebnie. Pokazałem dużo kartonów. Przepraszam, przestałem patrzeć na kamerę. Najwyżej to wytnę. Albo wrzucę obrazek jednorożca. No dobra, dzisiaj z rozpakowywaniem mamy tyle. Wiele, niewiele.
Ale zawsze coś.
Tak, japońska dostawa de facto, jeszcze raz.
Ja się przesunę.
Te Onkyo całkiem kozackie. No a JVC, no to już jest bardzo kozackie. No zobaczymy, jak to będzie dęgało w następnym odcinku. Tak na spokojnie. O.
A jak już naprawisz to.
Już Dareczek sobie Red Bulla popija. A tak.
To jest, słuchajcie, jest już prawie południa, a to jest mój pierwszy posiłek. Także wstałem rano, Grzechu mnie obudził po 7:00.
Tak.
Mówi, wsiadaj do samochodu i przyjeżdżaj.
No to przyjechał, bardzo dobrze. Dobry odruch. Okej, to co, no żegnamy się, a my zabieramy się za drugi odcinek, bo tego chyba nie połączymy. To jest taki wstęp do tego.
No nie, nie, nie.
No dobra. Dobra, trzymajcie się. Na razie, hej.
Cześć.